Życie w Polsce jest jak bajka. Budzisz się, słyszysz jakieś newsy, że co, jakiś komendant główny policji strzelił granatnikiem w podłogę? No idziesz robić sobie kawę i śniadanie, bo żyjesz w Polsce i takie newsy nie są niczym dziwnym. Ten odcinek to będzie meme review. Będę razem z wami oglądać memy na temat Jarosława Szymczyka. Dostał ten granatnik w prezencie od Ukraińców. Od kogo? Ja natomiast postaram się siedzieć w tej pozycji, bo w tej pozycji wyglądam jeszcze, jakbym chodził na siłownię. No bo chodzę, ale nie widać. <laughs> Tak może być. O, tak najlepiej, jak będę siedział cały czas, przez cały odcinek. Zanim przejdę do memów, muszę nakreślić jakieś backstory, bo to życie w Polsce to naprawdę jest jak bajka. Wiesz, te przekręty, maseczki, szczypawki, to wszystko, co rząd nasz zamawia i próbuje nam ogarnąć i dziwny zbieg okoliczności, że nigdy nie wychodzi. To by było dziwne, gdyby się okazało, że ten Jarosław Szymczyk ostał się jako jedyny, kiedy Jarosław Kaczyński wraz ze swoimi kolegami zwalniał innych wysoko postawionych komendantów. Nie wiem, nie znam się na tym, jestem kryminalistą. Ten sam gość potem strzela granatnikiem w swoim biurze. Jakby czemu takie rzeczy dzieją się w pilne? Prezydent Warszawy zaapelował o niestrzelanie z granatników w Sylwestra, bo psy na innych komendach się boją. 4 na 5, bo jest zabawny, obraża policję, to znaczy, nie wiem. A co wy tam, Szymczyk, odpierdalacie na tej komendzie? Z granatnikiem nie umiecie się obchodzić? A jak mamy umieć się obchodzić, kiedy tylko do pilnowania schodów i bicia kobiet nas wyszkolono? Ładny mem, całkiem spokojny. Przypomina o tych śmiesznych sytuacjach, kiedy naszą policję wykorzystuje się do tego, żeby pilnowały schodów, w sensie pomnika. To jest takie ważne. Co? Masz pół grama matki natury w kieszeni? Ty przestępco. Kobiety protestują? Są złe warunki w kraju? Jest propaganda i manipulacja? Pałami te kobiety. No, fajnie jest sobie przypomnieć o stanie polityki, policji w Polsce, więc też jest to niezły mem. 3 na 5. Nie strzelam w Sylwestra. Można sobie wstawić takie zdjęcie na swojego Facebooka, albo Twittera, albo Instagrama. Jest to śmieszne, na pewno znajomi pomyślą, haha, zobacz, jaki on jest na czasie, wie, co się dzieje w Polsce, nie śpi. No i jest to też skinięcie do wszystkich zwierzątek, piesków, kotków i innych. Mówi się, że psy się boją, ale wydaje mi się, że każde zwierzę może się bać. Żeby to jeszcze było raz w roku, czyli w Sylwestra, to jeszcze spoko, ale <laughs> wiemy dobrze, że tydzień przed Sylwestrem i tydzień po Sylwestrze budzą się jakieś małpiszony ludzkie, no i wiadomo, co robią. Wystrzelaj sobie wszystko w Sylwestra, to jest właśnie ten dzień, żeby to zrobić w Sylwestra, tak? Nowa patronka policji, siostra Pancer Faustyna. Mi się ten mem specjalnie nie podoba, ale jest to zawsze jakiś mem 2 na 5.
Szefie, szef się cyka i nie odpali.
Że co? Że ja nie odpalę? Bardzo dobry mem. Dałbym 5 na 5 w sumie. Jest nawiązaniem do tego słynnego naszego polskiego potrzymaj mi piwo. Ej, to nie dziwne, że faceci żyją krócej od kobiet? A no dziwne. Panie komendancie, zabawa nabitym granatnikiem w gabinecie może nie być dobrym pomysłem. Cipa jesteś, nie policjant.
Dobry mem, nawiązanie do tej serii memów, dobry template do memów w ogóle. 5 na 5, bez wątpienia. This is delicious, this is suspicious. 3 na 5. Każdy granatnik raz do roku strzela sam. Fajnie, że memy w ogóle powstają, a nie, że ich nie ma w ogóle. Trzeba się czasem liczyć z tym, że są po prostu, no nie są jakieś wystrzałowe. Tak, potrzebujemy czasem lekkich memów, żeby móc się potem śmiać z mocniejszego mema. Normalni ludzie o 7:50 14 grudnia idą do pracy, tymczasem komendant główny policji ze swoim zastępcą w gabinecie. <laughs> Ruscy są no trochę jak Polacy, wiadomo, bo to wszyscy Słowianie, tylko oni się rozwinęli technologicznie trochę w innym kierunku niż my. <laughs> 5 na 5. Dobra wyobraźnia. Jak wiecie, ostatnio coraz głośniej jest o sztucznych inteligencjach, które się uczą. Są sztuczne inteligencje, które tworzą gigaczadów. Tu jest na przykład OpenAI. Niedługo wleci u mnie na kanale odcinek na ten temat, będziecie wiedzieli więcej, o co chodzi, ale ogólnie jest to całkiem sprytny chatbot. Może przeczytam ostatnie. Jaka jest szansa na to, aby komendant polskiej Policji Głównej odpalił taki granatnik w swoim biurze? Jeśli masz na myśli rzeczywistego komendanta polskiej policji, to jest to absolutnie niemożliwe. Najwyraźniej sztuczna inteligencja nie za bardzo wie, jaki mamy klimat w Polsce, jeszcze się uczy. Komendanci policji nie posiadają ani uprawnień, ani dostępu do broni wojskowej, a w tym do granatników. Ponadto komendanci policji są szkoleni w zakresie prawa i procedur, a użycie granatnika w biurze byłoby sprzeczne z ich obowiązkami i z... Dobra, nie pierdol, to jest Polska. Bardziej z tych memów ciekawostkowych, nie jest zły, 2 na 5. Komendant główny polskiej policji, ułamek sekundy po dotknięciu granatnika z Ukrainy. No dobra, parsknąłem śmiechem. Więc dam 3 na 5. Kiedy ci się pojebało od wody i zamiast wysłać granatnik do żołnierzy na front, to wysłałeś do komendanta policji w Polsce. Być może faktycznie tak było, wiecie, no nie można wierzyć informacjom w internecie, czy tym bardziej z telewizji. To tak naprawdę memy nam mogą powiedzieć najczęściej, jak naprawdę było. Śmieszny mem, 4 na 5. Myślę, że trochę śmianie się z innej narodowości niż Polak, więc dodatkowy punkt za to. Ciężko czasem odróżnić fejkowe nagłówki z TVP od tych prawdziwych, a jak je porównujesz, to okazuje się, że szaleństwem niezbyt daleko od siebie odbiegają. Ten granatnik wyprodukowała firma niemiecka. Jakbym to zobaczył jeszcze, że założycielem tej firmy jest Donald Tusk, to naprawdę miałbym problem w odróżnieniu fejku od oryginału. 4 na 5. Ale z tym granatnikiem to dajcie spokój. Kto to słyszał? <laughs> No dobre, dobre, 5 na 5, dobra zbieżność czasowa, niedługo święta, ależ piękny granatnik, ciekawe co robi. Pieseł, powiedzmy, że punkt dodatkowy za to nie urywa dupy ten mem. 3 na 5. Kiedy komendant główny przywozi sobie z wycieczki granatnik, wszystko jest w porządku, ale kiedy zwykły Polak powiesi sobie na ścianie kusza albo ma jeden nabój w szufladzie, prokuratorze odpierdala. 4 na 5. Komenda główna policji istnieje, komendant. Rozdupcam. Ferdek Kiepski, świat według kiepskich, skończył się niedawno. Dobra, krótkie, 3,5 na 5. Komendant główny policji miał odpalić granatnik w swoim gabinecie. Odwołają go za to, prawda?
Odwołają? <laughs> To jest Polska, nie takie rzeczy przechodzą. Właściwie znając życie w Polsce, jak w bajce, gościu pewnie dostanie niedługo jakiś medal. 4 na 5. Kiedy masz 14 lat i czekasz, aż starzy odbiorą cię z komendy za posiadanie półgieta i słyszysz strzał z granatnika piętro wyżej. <laughs> Bardzo dobry mem. 5 na 5. Granatnik leży sobie spokojnie. Komendant główny policji zerka na niego ukradkiem co jakiś czas.
Wiem, że nie powinienem, ale olewka.
Chłopaki z baraków. 5 na 5.
Pierdut.
A dawaj, co się może stać? Pingwiny z Madagaskaru. 4 na 5. Dobry mem. Jeśli przypadkiem nabroiłeś w domu i potrzebujesz płytek podłogowych, ściennych, parapetów, cokołów, mozaiki lub stopnicy, to większego wyboru od ręki nie dostaniesz nigdzie. Nieważne, czy przebiłeś przypadkiem ścianę, sufit czy podłogę, jesteśmy z tobą i damy ci rabat w naszych salonach. Sprawdź w koszyku nasz specjalnie przygotowany kod rabatowy Granatnik 13. Miałeś w domu drobny wypadek i robisz remont na Cito? <laughs> Towar doręczamy. <laughs> Jak to Rilok na moim Discordzie napisał, reklama dźwignią handlu. Nie dość, że jest to mem, to jest to jeszcze reklama. Ktoś tam pomyślał. 5 na 5. <laughs> Posterunek policji Lego City. Widziałem też wersję tego mema, gdzie jest tutaj morda tego poszukiwanego. A, właśnie o to. <laughs> Możesz robić wszystko, żeby mieć takie plecy, ale i tak nigdy nie zbliżysz się do pleców komendanta głównego policji, który sprowadził zagrożenie na życie wielu osób i prokuratura ma to w dupie. 5 na 5. Pouczające. Uświadamiające. <laughs> Jeden z moich ulubionych. Nie mogę z niego. Panie sierżanteczku, rozjebanie komendy głównej za pomocą granatnika przeciwpancernego jest dla kierownictwa. Dla pana jest zwolnienie dyscyplinarne. <laughs> I ta morda, która zawsze rozbawia, i ta sytuacja, wiadomo, o co chodzi. Solidna piątka. Stopczyk, czym wy tam palicie? Ja zapalniczką, ale jak pan komendant woli, to Franc ma granatnik. Z kultowych starodawnych filmów polskich jest to trochę przykre, że już no nie ma niestety takich filmów polskich. Ja rozumiem, że idzie się za trendami i za hajsem, ale czy ktoś próbował? Czy po prostu z góry zakładamy, nie, nie ma sensu robić takich fajnych filmów, jak kiedyś były w Polsce, bo się pewnie nie przyjmą, więc potem nikt ich nie robi i po prostu wszyscy robią to gówno. <laughs> Może jestem stary, może tak starzy ludzie mówią, ale no znam innych starych ludzi w wieku 25 lat i w wieku 30 lat. I nawet w wieku 22 starych ludzi znam i jak oglądali stare filmy gangsterskie i komediowe z Polski, to wszyscy są zachwyceni. Czemu by do tego nie wrócić? 4 na 5, nawiązanie do polskiej komedii. Pomyślałem, że przegląd memów z tej sytuacji może być ciekawy i śmieszny. No i to tyle na dzisiaj. Siema.